I właśnie po to tworzymy portal Serce Nowego Świata. Twoje Serce Nowego Świata, który dzięki Adrianowi i Jackowi Łukasikowi, tak, dobrze mówię, jest realizowany, ma być takim naszym portalem, który już teraz zresztą na Serce Nowego Świata na stronie internetowej możecie się zarejestrować. Ma być to portal społecznościowy dla ludzi świadomych, w pełni funkcjonalny, z mailem, pocztami, obiegiem informacji, linkami, pocztą, czyli całą kwestią także pisania blogów. Macie tu swoją tablicę, swój profil, będzie mapka. Chodzi o to, żeby ludzie wreszcie zaczęli się informować, wreszcie zaczęli ze sobą realnie współpracować, mieli swój własny, a nie matrixowy mechanizm do tego, aby móc te wszystkie inicjatywy, pomysły, potencjał organizować w zupełnie odrębny świat. Nie potrzebujemy Facebooka, możemy stworzyć własne narzędzie, które będzie równie funkcjonalne, a może i nawet lepsze. Wszyscy, którzy chcą uczestniczyć informatycznie w dopracowywaniu tego projektu, który jest, uważam, może być przełomowy, niezmiernie ważny. <clears throat> Proszę, oni są o zgłoszenie się do Adriana Dudkiewicza, na stronie w kontaktach powinien być. Tak, tutaj kontakt na pewno jest do Adriana. Także rejestrujcie się na Sercu Nowego Świata, Twoje Serce Nowego Świata. To będzie, jak mówię, w pełni funkcjonalne narzędzie po to, żeby właśnie te inicjatywy na poziomie sieci zorganizować. A więc właśnie tak jak jest skonstruowany internet, że nikt nie ma nad nim praw, że jest to wspólne dobro, że wszystkie inicjatywy są dobierane na zasadzie chętnych, na zasadzie wsparcia finansowego, dobrowolności, wymiana informacji, współpracy ma być ułatwiona, a głównym motywem jest to, że tworzymy nowy świat, nowych wartości, zupełnie alternatywnego systemu. I wtedy wy, jeżeli swym sercem zasilicie ten portal Serce Nowego Świata i on zacznie takie funkcje komunikacyjno, a także takie praktyczne, jak chociażby zakup żywności ekologicznej, zakup towarów zdrowych, budownictwo ekologiczne, koordynacja tego. Także to jest naprawdę coś niesamowitego, więc proszę rejestrujcie się, wysyłajcie zaproszenia znajomym, wciągajcie w serce Nowego Świata coraz to więcej krwinek, bo to może być naprawdę coś rewolucyjnego, to może być coś nowego i to wszystko dzięki naprawdę chłopakom i ich pomocy, a więc Jacek Łukasik, Adrian Dudkiewicz. Jeżeli chcecie pomóc w tym projekcie, jeżeli od strony programowania albo też ewentualnie finansowania, bo wiadomo, że tutaj koszty chłopacy już trochę wydali, ja część pieniędzy na pewno z waszych datków im przekażę tutaj bo przecież też na to między innymi one były zbierane, ale będzie tam jeszcze potrzebnych trochę, bo to ma być naprawdę w pełni profesjonalne narzędzie, które Wam oddamy po prostu i które będzie naszym portalem informacyjnym dla ludzi świadomych. Także to tyle, jeżeli chodzi o tą reklamę, bo właśnie potrzebujemy małego cudu. Ten cud, który przez wiele setek lat wmawiano nam, że jest niemożliwy, czyli cud tego, że właśnie ten program, który bardzo często słyszę wśród ludzi, co wy za utopię chcecie stworzyć? Przecież ludzie zawsze ze sobą walczą, zawsze jeden chce wykończyć drugiego, zawsze jeden chce kogoś oszukać i być na szczycie. Zawsze, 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 zawsze. To jest tak głęboki program. Błagam was, żebyście w to nie uwierzyli. Nie dajcie sobie tego wmówić. Jeżeli rozpali się w nas świadomość na poziomie serc, poczujemy naprawdę, że druga istota jest z nami jednością, że to jest nasz brat i zaczniemy współpracować, zobaczymy, jaką mamy władzę nad tym systemem, który nas nieustannie ciemięży, że sami oddaliśmy mu władzę, uznając, że my, niedźwiedzie, jesteśmy słabsi niż mrówka, która trzyma łańcuch. Jak to poczujemy, to będzie naprawdę rewolucja światowa. Jak te informacje wypłyną i zobaczą ci ludzie, którzy nas dzisiaj są tymi czerwonymi paniami, strażnikami systemu, że my jesteśmy po ich stronie, że my pokazujemy rozwiązania, które można już zastosować i one są 3 razy, 30 tysięcy razy lepsze niż to, co Matrix proponuje, to nie ma bata. Ci ludzie też to zrozumieją, nawet jeśli są ze Starego Świata, przynajmniej część. Może się jeszcze wiele wydarzyć. Miejmy nadzieję, że tak to będzie. Ten cud jest możliwy. Ja w to wierzę, że jest taka możliwość. <clears throat> Dlatego to narzędzie jest takie ważne, żeby tutaj stworzyć ten nasz świat, ten drugi obieg, zasilany nowymi treściami. Jeżeli nawet informacje z Matrixa, bo oczywiście śledzimy tą parodię, jak on się sypie, bo musimy też reagować na pewne zdarzenia i musimy obserwować, co tam się dzieje, póki te światy są jeszcze jednak obok siebie i są sąsiadami, gdzieś się tam jednak przenikają też, musimy tych ludzi wyciągać też z Matrixa przecież. To też narzędzie będzie ku temu pomocne. Także jak musimy działać roztropnie jako istoty świadome tego, co się dzieje, świadome naszej roli, bo każdy, kto już jest świadomy, już wie, że ma rolę także przekazywania tego światła, tej informacji dalej. No to wynika z samej świadomości tego, jaką my tu mamy pracę po prostu ludzie. Każdy z was, nie tylko Mikołaj Rozbicki, nie tylko Adrian Dudkiewicz, wy wszyscy tam siedzący. Każdy z was mówiąc, rozmawiając, tworząc wibracje wokół siebie, to światło, te informacje sieje. To jest naturalne.
I dlatego zachęcam Was jeszcze raz, rejestrujcie się, reklamujcie i wspierajcie nas w budowie tego narzędzia. To będzie coś przełomowego. To będzie coś przełomowego, jeżeli to wypali. I ważne by było, abyśmy przypilnowali tego projektu, by faktycznie stał się on w pełni funkcjonalnym, niezależnym, świadomym, nasączonym takimi treściami Nowego Świata, portalem informacyjnym, który będzie Wam służył, nam wszystkim, do budowy przynajmniej tych fundamentów tego nowego świata, bo wiadomo, później pewnie inne instrumenty także wejdą.
Witam, z tej strony Adrian Dudkiewicz. Dzisiejsza audycja to będzie tak naprawdę techniczne przekazanie informacji, jak działa ten nowy portal, do czego on służy i do czego Wam się wszystkim może przydać. I krok po kroku chciałbym się przeklikać przez funkcjonalność portalu i pokazać, do czego on nam może się przydać. Więc po kolei. Jeśli widzicie, to to jest strona główna. Niebawem będziemy uaktualniać telewizję, radia i całą zakładkę na górze. To jest dalsza część pracy, która nas czeka, ale na tą chwilę skupiamy się na społecznościach. To jest tak naprawdę coś w podobie do Facebooka. Wiele podobnych funkcjonalności, niektóre nowe będziemy dodawać. Będzie też możliwość pisania własnych blogów, dodawania własnych inicjatyw, zbiórek pieniężnych na jakieś wasze projekty i wiele więcej. Na początek może informację, jak się zarejestrować. Czyli tutaj wchodzimy na stronę i klikamy przycisk dołącz do nas. Wpisujemy sobie nazwę użytkownika. Na początek piszę testowy. Podajemy adres e-mail, na jaki będzie wysyłana autoryzacja i hasło. Następnie po tym kroku dostaniemy na maila pierwszą informację, że nasze konto zostało utworzone i następnie możemy kliknąć tutaj przycisk zarejestruj. Możemy też oczywiście wpisać swoją płeć, datę urodzenia, informacje podstawowe, kontaktowe, ale nie jest to wymagane. Jeśli ktoś nie chce się tym dzielić, to nie ma problemu, można się zarejestrować bez tego. Następnie klikamy rejestruj, odbieramy maila, a na mailu będzie link aktywacyjny do aktywacji profilu. Możemy od razu też wybrać sobie swojego awatara i go wczytać na dysk. Tak to działa samo rejestrowanie. Teraz, jak jesteśmy już zarejestrowani, możemy się zalogować i przechodzimy do socjalnego portalu. I co tutaj mamy? Mamy profile. To jest zakładka, w której ustawiamy wszystkie swoje dane profilowe, czyli zdjęcie, czy film chcemy mieć, czy możemy dodawać galerie swoje własne, blogi niebawem też będą, preferencje, czyli kiedy chcemy dostawać informacje na maila, żeby były jakieś powiadomienia.
To proszę się przeklikać, zobaczyć, co tu jest tak naprawdę. Wiele, wiele ciekawych ustawień, można sobie to dostosować. Następna zakładka to są znajomi. Tutaj możemy dodawać różnego rodzaju, komunikować się między sobą tak naprawdę. Jeśli jest ktoś na portalu, nawet mogę spróbować. Jest tutaj, możemy się dołączyć do kogoś, poprosić o dodaj do znajomego. Tutaj klikamy. Wysyłamy komunikat. I ta osoba dostanie też informację. Teraz jestem na drugiej przeglądarce, żeby pokazać, jak to działa. Dostanie informację, że została wiadomość. No i możemy zaakceptować zaproszenie do grona znajomych. Wewnątrz tego grona możemy wysyłać do siebie wiadomości. Wiadomości. Tutaj klikamy wiadomości, napisz nową. Czyli tak naprawdę każdy tutaj ma swoją mini skrzynkę pocztową połączoną z całą resztą portalu. Wysyłanie jest bardzo proste, nie musimy nawet znać adresów e-mail, wystarczy, że mamy kogoś znajomych, klikamy tutaj, kogo chcemy wybrać i wysyłamy informację. To jest bardzo proste. Następna funkcjonalność to jest grupy. Chyba najważniejsza tak naprawdę w tym wszystkim. Tutaj każdy może utworzyć swoją grupę. Ja teraz utworzę grupę testową. Testowe konta, dobra, swoje konto. Wpisujemy nazwę grupy, opis, czyli to na przykład może być grupa Łódź, grupa Kraków. To już od Was zależy decyzja. Wybieramy kategorię, czy Polska, czy zagranica. I tu jeszcze jest dużo ustawień, bo jako osoba, która tworzy grupę, zakłada, może zdecydować, czy są możliwe dyskusje, ogłoszenia wewnątrz grupy. Na razie wszystkie opcje zostawię włączone i pokażę Wam, do czego może się to wszystko przydać. Tworzymy grupę. Zupełnie opis grupy jeszcze tutaj. Okay. Dobra, mamy nową grupę. Utworzyliśmy grupę. Możemy sobie wgrać logo do grupy. I dalej. Mamy takie coś jak aktywności. Tutaj możemy wpisywać wewnątrz grupy nasze aktywności, czyli słuchajcie, spotkamy się na przykład 27 w tym i tym miejscu. Ogłoszenia, czyli na przykład halo, potrzebuję transportu paczki ziemniaków z Krakowa do Wrocławia, załóżmy, czy ktoś się wybiera. Dyskusja, tutaj też możemy dyskutować wewnątrz grupy. Zobacz pliki grupy. Tutaj jeszcze jest taka funkcjonalność, gdzie możemy wewnątrz grupy dzielić się plikami, czyli jeśli mamy jakieś dokumenty, zdjęcia, pliki wideo, których niekoniecznie chcemy publikować na profilu, tylko tak wewnętrznie między sobą w grupie wymieniać się informacjami czy plikami, to jest taka możliwość. Wybieramy sobie plik i wrzucamy Wrzucamy, żeby reszta mogła sobie ją pobrać. Dalej, to by były grupy. W grupach możemy... A nie, zaraz dojdziemy do tego. Mamy jeszcze zdjęcia. Zdjęcia i filmy to jest to, co będzie wyświetlane na stronie głównej systemu, czyli tak naprawdę całe życie. Tutaj możemy sobie wrzucić film na bardzo prostej zasadzie. Klikamy w filmy, dajemy dodaj. Klikamy dodaj. Wyświetla nam się okienko i wystarczy tak naprawdę skopiować adres linku filmu. Tutaj mam przykładowy jakiś film. Kopiujemy cały adres, wklejamy go z powrotem tutaj. Lokalizację możemy wpisać lub nie. I klikamy dodaj. I film został dodany i jest dostępny już dla wszystkich w tym momencie. Tak, jest informacja, że film został dodany. Następnie wydarzenia. Tutaj jeśli chcemy się na przykład spotkać, zorganizować konferencję, przecież każdy może założyć konto i reklamować swoje spotkania, warsztaty. To tak samo klikamy tutaj utwórz, wpisujemy tytuł testowe, wybieramy kategorię. Mamy na razie kategorię konferencje, spotkania grupowe i pozostałe. Jeśli jakieś kategorie warto by jeszcze byłoby dodać, to proszę skontaktować się ze mną i jak najbardziej to dodamy. Wpisujemy miejsce i tu jest ciekawa zabawka, bo możemy wpisać na przykład Łódź, ulica Narutowicza 15 i mapka Google'a powinna zostać dodana automatycznie, jeśli adres jest poprawny. Wybieramy następnie datę rozpoczęcia konferencji, zakończenia, czy całodniowa, czy ilość miejsc ograniczona. Już tam zobaczycie, jest wiele różnych opcji. No i dodajemy takie wydarzenie. O, i jak widzicie, mapka automatycznie nam się tutaj dodała w dobrej lokalizacji, bo tu jest rzeczywiście Narutowicza 45. Osoby, które chcą się dołączyć, mogą tutaj zaznaczyć, że wezmą udział, czy nie wezmą udziału w danym wydarzeniu. Coś jeszcze? To by było tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o funkcjonalność na tą chwilę. Będziemy jeszcze dorabiać, tak jak mówiłem, blogi. Każdy będzie mógł sobie prowadzić bloga. Będą jeszcze takie konferencje na Skype'ie, że będziecie mogli wewnątrz grupy dzwonić się przez Skype'a i z wideo zrobić taką konferencję, wymienić się poglądami, pomysłami. Będzie jeszcze tego dużo. Więc zapraszam do czynnego udziału w budowaniu tego portalu, wymienianiu się informacjami, no i rozpowszechnianiu tych informacji, że mamy narzędzie socjalne, alternatywne dla Facebooka, dla społeczności, takiej, że tak powiem, nie wiem, czy to nazwać ezoterycznej, no wiecie, o co chodzi, dla Was. Tak więc jeszcze raz zapraszam i dziękuję. To wszystko. Do widzenia.